Witamy w nowej serii Garaż osiemdziesiąt sześć.
Oj, super.
Postanowiliśmy stworzyć nową serię na YouTubie.
Siemanko, Ariel. Cześć, Sławek. Cegła.
No i Bednar.
Yeah. Welcome, everybody gather round. It's Dukes in the building, the baddest in the town. A hip-hop graduate without a cap and gown, cause the learning don't stop, and baby, we ain't slacking now. Everybody focusing on stacking them checks. I'd rather rap on your set just to gather respect. Every ounce I can get, so prepare yourself, because original hip-hop is back in effect. Now let's go. Now let me tell them again, classic rappers, yo, I can never be second to them. And I keep it one hundred, yeah, I never pretend. The real passion for rapping is what I rep to the end.
Głupek, kurwa, głupek. Mówili, że nie wolno strzelać z procedur. No to siema. Zaczynamy pierwszy event w dwa tysiące dwudziestym trzecim w Polsce, bo Paweł zaczął sezon od Japonii. Jesteśmy w Libros, Czechy. Startuje Ariel. Auto jest w pomocnych modyfikacjach. Wleciał Winters, została przeniesiona woda na tył. Nie mieliśmy kiedy tego sprawdzić, także zobaczymy, jak będzie. Trasa wygląda świetnie, jest fajna konkurencja. Z Polaków przyjechał Krystian Morawiec, Paweł Jurecki, także będzie miał Ariel co robić na pewno. No i dużo fajnych Czechów, fajnych samochodów, także powinien być mega fajny odcinek.
No time for he say and she say is when I talk my shit over rhythms in E major, that's E minor. But one semitone down, my brain is going in circles like a merry-go-round. But I stay focused, play and succeed. See, I've been chasing a dream, I ain't gonna let it go now. Aiming for the raps on giants, finna take 'em out like this was Attack on Titan, gonna claim the ground. So you can see I got the fire and desire from the first time I stepped on site. Felt like a delicate wine, getting better with time. Moving forward only, ain't no point in checking behind. Best be checking the vibe. When I step to the mic, I'm in a different gear, something like checking it high. I ain't never seen nobody do it like this. The underground scene.
Jesteśmy na punkcie spoterskim, przejechało już, nie wiem, kilkanaście samochodów. Na ten moment Ariel ma przy drugim przejeździe najładniejszy przejazd, najszybciej, świetnie wypełnia zony. No piękna jazda. Co mogę powiedzieć o pozostałych? Poziom jest taki sobie, jest jedna auto, taka Zeta trzysta pięćdziesiąt, Black Mamba ma na drzwiach taki napis duży. No to widać, że tam jest miękko i na oponie, i na zawieszeniu jest bardzo trakcyjnie i bardzo duży piec. Także to jest na razie największa konkurencja. A co do samej trasy, no magnifique. Bardzo różnorodne zony, jest, są, są skomplikowane ronda, różne przejścia, długa prosta do pokonania, napady na ściany. No petarda, naprawdę. Jak tylko będzie okazja, przyjedziemy na pewno wszyscy, żeby się tu pobawić.
Ain't anything else. I'm so grateful I'm forgetting myself. Just hope I do justice for those who came before me. Either that or I'm going out in a blaze of glory.
Ja pierdolę.
Yeah. Woo! Welcome, everybody gather round. It's Dukes in the building, the baddest in the town. A hip-hop graduate without a cap and gown, cause the learning don't stop, baby. We ain't
Szybka akcja w serwisie. Po tym potężnym dzwonie, który widzieliście, okazało się, że jakieś nieporozumienie nastąpiło na linii nasz serwisant Cegła i Ariel. Niepotrzebnie Ariel zapytał Cegłę, czy zrobi okrążenie na oponie, bo jako kierowca powinien to sam ocenić, ale pewnie na chłodno to się przekalkuluje w domu. No i okazało się, że w połowie trasy opona się skończyła, czyli tak naprawdę mogło być jej na samym końcu, ale to jest tak zjadliwy i trakcyjny beton, że zeżarło oponę i na najszybszym kawałku, gdzie dohamowywał na ręcznym, po prostu auto jak szmata poleciało. No i przestawił trzy bandy. Minus jest taki, że jest podłużnica wygięta. Spróbujemy to na szybko wyprostować, natomiast kontynuujemy. Szybki serwis, jedziemy dalej, trochę trzeba schłodzić głowę. No i jest szansa moim zdaniem na bardzo dobry rezultat, jak tylko wszystko pójdzie dobrze. A takie akcje zazwyczaj motywują do tego, żeby się spiąć i poprawić technikę jazdy, więc ja trzymam kciuki bardzo mocno. Naprawiamy, lecimy dalej.
Slayer, hungered for rapping since I was a teenager. Got no time for he say and she sayers when I talk my shit over rhythms in E major.
Dawaj na dole. Ja bym to w innym miejscu zaczepił.
That's E minor, but one semitone down, my brain is going in
Nie?
Nie, to trzeba
Się
circles like a
ten, pod
skończyła już.
merry-go-round. But I stay focused, play and succeed.
lawetę. No.
See, I've been chasing a dream, I ain't gonna let it go now. Uh. Aiming for the rap zone giants, finna take 'em out like this was Attack on Titan, finna claim the crown. So you can see I had the fire and desire from the first time I spat on cipher, like a delicate wine, getting better with time.
Ja bym ją cegła jak najdalej.
Moving forward only, ain't no point checking behind.
Trudne sprawy na zawodach, odcinek numer jeden.
Best be checking the vibe. When I step to the mic, I'm in a different gear, something like Jekyll and Hyde.
Prostujemy.
I ain't ever seen nobody do it like this. The underground scene is fully taking a test. Shoot so clean, I promise I never miss.
Trudne sprawy numer dwa, nie działa wyciągarka.
I ain't never seen nobody do it like this. A bulletproof team and we just taking the piss. If I speak too
A Barbarę i
Luzować i
mean, I blow up
Zajęcie.
szarpnąć autem.
a little kiss. Check the demeanor, you know what I mean? I ain't never seen nobody do it like I do.
Ale ja bym to jednak dał tu.
Like who cook up a rhythm and then I slide through.
Jeszcze!
That's just what I might do.
Dobra!
Poszła?
Tak.
Ain't no one better to give the mic to. How many M Cs competing in me?
Dobra, to mocowanie tu trzeba tylko...
In my rear view, I ain't even seen any. Fuck cosigns, I don't even need them. And when you see the hip-hop Crew, tell 'em I've been ready, uh. I've been ready for this shit for time for a
A tak jak człowiekowi puszczą nerwy na wody, czy jak się to mówi, to kurde. Patrz, jakie kaski robią. Red Bull. Czekaj, czekaj, klaps!
A mógł chłop grilla robić z żoną, to tutaj wykorzystuje ziomka do takich rzeczy i napraw blacharskich. Nie patrzymy już na to, idziemy na piwo.
What? What? Hey, yo, I clutch mic, shaky finger, flow bringer, hell's bells ringer, from outside to inner. Walk with the Mister Men, eat beats for dinner. Or loco, loco from beginner, dub spinner, dirty beat antagonist, rap shit, I'm bagging this, slaney eyed ragged fist, masochist. See my name on the blackest list, baby Ruth passed the back, so I batter this, cold blood, rotten bodies in the bathtub. Little birds round my way, play the daft fudge, pull the plug on their fake rap shenanigans. Heavyweight team, we're packing more beef than Brannigan's. E-flow, hold tight to all my people. I spit my shit while I think about the sequel, the next step up.
Teraz były pary z Adim, właśnie oglądam. E, ładnie doklejone, zanim tam na proste, tylko no odprostował. Eee, ale jest super, super. Fura rozdupcona, ale naprawiona, jeździ.
About. You know the name, you, you know the name, you, you know the name, cause we paint it about. You, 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 you know the name, cause we paint it about. Go paint the town, then retreat to my mecca. This whole industry's caught disease like leper. I speak from the heart to the very last letter. Trendsetter, fuck your pretty boy fashion. This the Mister Men, mighty marvelous, ear bashing, mics clashing, beer bottles smashing. My shotters at the back break hard to get the cash in. Monty dropping bombs to make the sky come crashing. You know the name, you, you know the name, you, you know the name, cause we paint it about. You, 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 you know the name, cause we paint it about. You know the name, you, you know the name, you, you know the name, cause we paint it about. You, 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 you know the name, cause we paint it about.
Jak dla mnie trasa jest... Z początku myśleliśmy, że będzie to taka trasa typowa na gruza, jeżdżąc tu dwójką i za bardzo się nie będzie działo, a jak tam zobaczycie gdzieś na filmiku, to się działo. Przełożenie mamy trzy pięćdziesiąt, a zapinamy trój i faktycznie ją tam kurczę ciągniemy aż pod te bandy. No kurde, banan. <laughs> Super. Pierwsze testy tego samochodu, dla mnie rewelacja. Miejscowa idealna w ogóle, chłopaki tu mają mega organizację, jest naprawdę fajnie. Event sam w sobie, bardzo dużo ludzi, tam w ogóle samochody tuningowe, byliśmy zobaczyć, za dużo informacji daję naraz, ale jest, no kurde, to euforia chyba, jest zajebiście. Zmieniamy opony i czekamy już na kwalifikacje. E, treningów już nie ma sensu jeździć, stać w tej kolejce, także widzimy się na kwali, trzymajcie się. O, przyjechało czarne złoto, chłopaki mieli zmienić. O, cegła! Jednak było! Popatrz, Wojtek, pokaż tu.
Było, było!
Jednak było! Kurde, nowa felga, też ty. Żona mi przygotowała kanapeczki, kabanos i rzodkiewa. Tak jest. Ale i tak smażony ser trzeba zjeść z tatarską omaczką.
You know the name, cause we paint it about. You know the name, cause we paint it about. Go paint the town and retreat to our Mecca. This whole industry's caught disease like leper. I speak from my heart to the very last letter. Trendsetter, fuck your pretty boy fashion. This the Mister Made, mighty marvelous, ear bashing, mics clashing, beer bottles.
Ale masz kropeczki na obiektywie. Nie będzie się rozmazywało? <laughs> Kazali mi coś nagrać. Serio muszę coś mówić teraz? O, generalnie oczekujemy na przejazd kwalifikacyjny. Ciśnienie jeden przecinek pięć wyjściowo, z możliwością później zejścia chyba do zero przecinek pięć. I jedziemy na Westlake'u. Nie zakładamy Extrema, bo nie ma tutaj wulkanizacji i nie przygotowaliśmy się w garażu. Także zobaczymy. Totalnie wyluzowani. Ariel tam w płaszczu szalał po torze, obserwował, jak wyglądają zony. Humor dopisuje, będzie dobrze.
Welcome everybody. Tryna have some fun, so welcome to the party. Welcome everybody. Just tryna turn up, so welcome to the party. Welcome everybody. Just tryna get lit up, so welcome to the party. Welcome everybody. Just tryna crack it up, so let's get to the party. I'm just getting loaded. I'm just here to have some fun. I can't even focus. I ain't even noticed. I'm moving so slow, it feel like I'm out here floating. My team is the dopest. Every time we move, we get bottles from the hostess. I was feeling
Jesteśmy po pierwszym przejeździe próbnym oraz pierwszym przejeździe kwalifikacyjnym, czyli został nam jeszcze jeden przejazd kwalifikacyjny, który robi na, na końcu po całej kolejce. Pogoda przeschła, bo lało, było całkiem mokro. E, ciśnienia ustawiliśmy na półtorej bara znowu, e, ale że były takie jeszcze placki mokre, suche, e, to może niepotrzebnie, może troszkę nadwymiar. E, hamowałem się trochę ręcznym na tych plackach, żeby nie przestrzelić tych zon i w ogóle linię jakąś mieć. I trochę poprzypalałem sprzęgło, a, ale już ostygło i chyba wróciło do normy. Mam nadzieję, że uda się dokończyć te zawody. Także siedemdziesiąt sześć punktów za pierwszy przejazd kwalifikacyjny. Zobaczymy, co na drugim. Mam nadzieję, że już będzie całkiem sucho. Idziemy zobaczyć wyniki po pierwszych przejazdach. E, no na którym miejscu tam jesteśmy. E, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Aha, ja już siebie minąłem. No ty, to ja jestem. Czekaj, jeszcze raz. Pierwszy, drugi, drugi, trzeci. No kurwa, czwarty. <laughs> Czwarty w kwali. W pierwszych przejazdach. Zajebiście. Dobrze. No to teraz dzida już pełna.
No waste my time. I'm hard to find. Now watch me climb. I'm down my grind. I'm making moves, making the smooth. I'm breaking rules. I am the truth. I hate to lose. No, it's not news. It's hard been me.
Kwalifikacje się już zakończyły, do drugiego przejazdu nie podchodziłem z racji tego słabego sprzęgła, zostawiłem sprzęt na top szesnaście i w kwali wchodzimy z miejsca dziewiątego i lecimy z mocną S czternaście na L S X-ie L, czy L S trzy na automacie. Tam jest siedemset czy osiemset koni, także z kolegą Dołkiem, chyba tak mówię nazwisko, lecimy w parę. Zostawiłem sprzęt na top szesnaście.
To jest? A, no. Ty koła zrobiłeś nagle tak. Ja jeszcze gaz, a ty już hamulec i pyk. Aha, to ty go pchnąłeś. Rączek się mu skrzywił, ale wyklepali go. To, to on wyspinował. No wyspinował, bo go, wiesz, dotknąłem.
I'm in my zone. No, it's my time. I'm hard to find. Now watch me climb. I'm about my grind. I'm making moves. Make it look smooth. I'm breaking rules. I'm the truth. I hate to lose. No, it's not news. It's hard to me. In my shoes. I'm concentrated. I'm motivated. I'm understated. Now watch me demonstrate it. Let's go, let's go. I'm in control. I'm in my mode. I'm in my zone. Let's go, let's go. I'm in control. I'm in my mode. I'm in my zone. Let's go, let's go. I'm in control. I'm in my mode. I'm in my zone. Let's go, let's go. I'm in control. I'm in my mode. I'm in my zone. Let's go, let's go. I'm in control. I'm in my mode. I'm in my zone.
Moja pozycja standardowa zawsze taka. No kończymy na top szesnaście, mój błąd. Pierwszego miałem chase'a i tam na rądku no za bardzo się pod gościa nawiałem, dotknąłem go lekko zderzakiem felgę, przez co wyspinował, więc było zero dla mnie, dziesięć dla niego. W moim uciekającym przejeździe wszyscy mówią i mi też się wydaje, że byłem dużo lepszy, dużo szybszy, dużo lepsza linia. No niestety mały błąd, musi nauczyć, także widzimy się na następnej rundzie. Dzięki bardzo Furbokiem Official za fajne zawody i za super testy samochodu. Ogólnie wszystko działa, wszystko się dobrze spisuje, także widzimy się na Drift Open.
No, it's my time. I'm hard to find. Now watch me climb. I'm about my grind. I'm making moves. Make it look smooth.